Dzień dobry. Oj, mówię wam, jest źle. Chyba nałożyłam wczoraj po myciu włosów za dużo olejku na włosy. Albo za wysoko. Patrzcie, nie wygląda to najlepiej, jakbym miała nieumyte włosy. No nic, najwyżej dzisiaj umyję jeszcze raz. Ale w każdym razie dzień dobry. <clears throat> Słuchajcie, no ja nie wiem, jak my dzisiaj tego vloga zrobimy. Chyba dzisiaj za dużo nie pogadam po prostu do was. Może, że gdzieś się uda odespać. Ale ja nie śpię. Ja nie spałam praktycznie całą noc. Jeżeli bym wam miała powiedzieć, ile snu <laughs> udało mi się zaliczyć tej nocy, no to dobrze będzie, jak cztery godziny gdzieś wyszły. Mała bardzo dużo się budziła. Miała gorączkę. Yy, także było, było co robić w nocy. Ja już muszę wstawać, już nawet mi się nie opłaca iść spać, bo godzinę temu u niej byłam, także nawet nie próbowałam. Jestem bardzo głodna. Idę coś zjeść. Witam się z wami. No i zobaczymy, zobaczymy, co to dzisiaj będzie za dzień. Wyrwałam się na małe zakupy. Rano dosłownie, wiecie, kromka chleba, kawusia, lekarstwa i, i robota. A teraz y, udało mi się wyjść. Także kupuję co najbardziej potrzebne. Muszę do apteki iść. Mąż jeszcze poprosił, żebym kupiła baterię, więc chodzę w poszukiwaniu baterii w dobrej cenie. Mm, no, no i za chwilę wracam do domu. E, Jeszcze siostrze muszę podrzucić ciuchy, ale to wszystko na szczęście wszędzie mam blisko, sobie przynajmniej kroki narobię z rana. Korzystam z tego, że Agatka koloruje i robię obiad na szybko. Andrzej już wrzuca vloga z wczoraj, a ja po prostu stwierdziłam, że dobra, jest chwila, to chociaż coś do przodu zrobię. No i robię do przodu i jest to obiad. Uwaga. Jest to przepis z mojego e-booka Jedz do syta i chudnij, tylko robię go w Thermomixie, żeby coś mieszało za mnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Część pokroiłam sama, część, o część poprosiłam Thermomix, żeby <laughs> posiekał za mnie, więc będzie taka potrawka pieczarkowa z kurczaczkiem. Obiad sobie pyrka w Thermomixie, a my słuchamy Basi. Agatka koloruje po numerkach, a ja wyciągnęłam swoje stare jak świat kolorowanki, które oczywiście wiecie, jak to jest, człowiek kupił i z-, potem coś pokolorował dwie strony i potem, o, proszę, jedna strona. I potem <laughs> coś się stało, że zapomniał, zgubił i już przestał się tym zajmować, dlatego skorzystam z okazji, pokażę Agatce i będziemy sobie też tutaj dłubać i ja się czymś zajmę.
Mm, Angusia już robi w ogóle drugą kolorowankę. Jakimś cudem mała nam zasnęła, więc y, korzystam z okazji, wiecie co, ja też pójdę na drzemkę, ale otworzę z wami kalendarz, bo jak jestem niewyspana, to ja strasznie mam ochotę na jedzonko. Zwłaszcza takie, no, słodkie albo przekąskowe. Więc pomyślałam sobie, zjem teraz kalendarzyk i się bardzo ucieszyłam na myśl, że przecież ja mam dwa okienka. E, mamy pierwszą tutaj czekoladkę, można podziwiać. A co ja otworzyłam? Trzynastkę, okej, dobrze, to teraz czternastka. Tak się prezentują te dwie piękne y, czekoladki, pralinki, o tak powinnam powiedzieć. Życzę sobie smacznego i jeszcze raz wam chciałam powiedzieć, że to jest najlepszy kalendarz z czekoladkami, z jakim miałam do czynienia. W następnym roku muszę go mieć, jakbym go nie, kupi-, nie kupiła, to błagam, niech mi ktoś przypomni. Hejka, możecie sobie teraz pomyśleć, że kurde, Paula, już Cię widzieliśmy w tym swetrze i w takich nie do końca e, czystych włosach. Czy jest ten sam dzień? A właśnie jest dzień następny. <laughs> Trochę się pozmieniało. E, witam się z Wami dnia następnego. E, mam nadzieję, że już najgorsze za nami. Już Wam wszystko mówię. Mała gorączkowała, ale to chyba wiecie. Mm, byłyśmy u lekarza i tam pani powiedziała, że no, no, <laughs> na granicy, że jeszcze by się nie martwiła, ale że tutaj słyszy jakieś tam świsty w górnych drogach oddechowych, znaczy, że gdzieś tutaj wyżej coś usłyszała i, i nas wysłała do domu. No i potem Agatka zaczęła gorączkować znowu, bo ja, aha, ja w ogóle tak za bardzo nie wiedziałam o tej gorączce, bo termometr w domu tego nie pokazywał. Ta gorączka bardziej wyszła w gabinecie. Wiecie, jak te termometry, to no, szkoda gadać. No ale już potem nie dało się przeoczyć tej gorączki, bo po prostu, wiecie, na, na czucie było, mm, czuć po prostu, że jest gorąco na dotyk, o tak powinnam powiedzieć. Wybaczcie, ostatnie dwie doby nie spałam <laughs> najlepiej. Wybaczcie m- moje wypowiadanie się. No i potem było gorzej, że właśnie miała większą tą gorączkę i już tak nie za dobrze wyglądała. Zamówiliśmy wizytę domową, jakoś się tam udało. I finalnie jest wszystko w porządku. Miała zrobione wszystkie testy, łącznie z C R P. Także nie mówimy tutaj o żadnych covidach, R S V-kach, grypach, nic z tych rzeczy. E, wyniki też w porządku, najprawdopodobniej po prostu jakąś zwykłą infekcję wirusową, ale taką, co Usiadła właściwie na krtani i na oskrzelach. Mm, jeszcze rano chyba miała podwyższoną temperaturę. Powiedzmy, że coś tam dzisiaj pospałam. Spałyśmy razem, dużo się budziła. Więc właśnie widzicie, takie to życie, taki to vlogmas. Um, ale chyba idziemy już ku lepszemu, więc ym, mam nadzieję, że y, dzień, dwa i będziemy jak nowi. <laughs> Nie wiem tego, czy tak będzie, ale będę trzymać za to kciuki. No, ale chciałam wam to nagrać, żebyście wiedzieli, w jakiej jesteśmy sytuacji, dlatego na pewno połączę kilka dni vlogowania, żeby tak, żeby było w ogóle co dodać, bo wczoraj to ja nie wiem, trzy razy może włączyłam nagrywanie, czy coś koło tego. Korzystam teraz, mała ma drzemkę i idę do laptopa, słuchajcie, mam do ogarnięcia roboty na studia. Więc idę wysłać, co mam wysłać. Przepraszam was, ale chce mi się cały czas ziewać. Zrobię sobie potem kawki i przygotuję jakiś obiadek. Taki jest plan. Zjadłyśmy obiadki właśnie i zabieramy się do dekorowania naszych ozdób z masy solnej. Będziemy je malować farbami. Widzę, że misiu będzie w takim, w takim nastroju jak mamusia od wczoraj. Dzień dobry. Mamy następny dzień i już liczę na to, że dzień normalny, <laughs> jak najbardziej, bez chodzenia właśnie w piżamie i tłustych włosach i z jakimiś rzeczami do zrobienia. No ale wiecie, jest jak to jest, kiedy pojawia się w domu choroba i to taka z, ścinająca z nóg. No, rzeczywistość trochę inaczej wygląda przez kilka dób. U nas na szczęście y, trwało to raczej krócej niż dłużej. Dzień dobry, witam się z Wami w piękną, słoneczną sobotę. Jest przepiękna pogoda, naprawdę. Jest naprawdę tak, no, tak wiosennie, jak jeszcze w grudniu nie było. Jestem już po i muszę przyznać, że było nieźle, ale jestem z siebie bardzo dumna, że pojechałam, bo podjęłam tę decyzję w ostatniej chwili, prawie że się spóźniając na te zajęcia, ale w ogóle nie żałuję, że ruszyłam, także e, udało się. Trzy razy w tygodniu trening zaliczony, moje minimum przekroczone, <laughs> więc jest, jest co świętować, a teraz idę się wykąpać i zjeść śniadanko. Jestem już w domu, jest kawusia i wyciągnęłam e, takie rzeczy, co kupiliśmy w Action albo w Dealzie, takie świąteczne dekoracje do własnoręcznego zrobienia. Także Agatka się właśnie zabiera i zaczynamy od dzwoneczka, z tego co widziałam. Chciałam Wam pokazać super pomysł na obiad z ciasta filo, które miałam zamrożone.
I to jest akurat Andrzeja, więc będzie tutaj więcej sera. Ja swoje już zjadłam. Słuchajcie, po prostu podzieliłam na pół to ciasto. Yy, zajęło to całą blachę. Dałam ser żółty, taką wędlinę z piersi z indyka. W ogóle posmarowałam to przecierem pomidorowym, który był tylko posolony i z domieszką oregano. Dałam y, takie po prostu pieczarki, które już chciały zostać <laughs> pokrojone i zjadłam całą blachę. I moja porcja miała siedemset kalorii. Cała blacha chrupiącej, bo to, posłuchajcie, to niesamowicie chrupie, nawet nie trzeba tak mocno spiekać, moje było mniej spieczone. Cała blacha z dodatkami, już Wam podaję, wiecie, kaloryczność taką finalną. No coś fantastycznego po prostu. Jestem najedzona, zadowolona, to było aromatyczne, przepyszne, a ciasto kupiłam w Netto. Właśnie na takiej, wiecie, promce, że kończył się termin i od razu w ten dzień, co kupiłam, to zamroziłam. To jest coś, co lubię. Słuchajcie, piętnasta, a ja mam już sto procent aktywności na zegarku. Właśnie mi zawibrowało podczas spaceru z natowcem. A mam ustawiony najwyższy współczynnik aktywności fizycznej na Polarze, także no, żeby u mnie uzyskać sto procent, to naprawdę trzeba się <laughs> napracować. Umówiłam się z mamą, że zrobię uszka i właśnie robię. Zrobiłam przepyszny farsz, tylko coś mi, coś mi nie pykło, słuchajcie, z uszkami. To jest moja dłoń. To jest pierożek, który stanie się uszkiem. A to są uszka, które już lepiłam. One są wielkie. Ja nie mogę. No ale ja nie wiem, jak można mniejsze lepić. No przede wszystkim nie mam niczego o, o, mniejszym, o mniejszej średnicy niż ten kubeczek. I ja... No ja się zdenerwuję naprawdę bardzo mocno, jak będę musiała lepić coś mniejszego, bo to już jest irytujące. A jak ja sobie pomyślę, ile trzeba tego ulepić, to ach, dajcie spokój, na co ja się pisałam. No ale no przyznam, farsz bardzo, bardzo smaczny wyszedł. Zakładam, że w tle słyszycie i pralkę, i suszarkę, i inhalator. I ja korzystam z tego, że wszyscy są sobą <laughs> zajęci i wszystkie obowiązki póki co są spełnione. I montuję podcast. Montuję podcast Q and A z okazji setnego odcinka i trzymajcie kciuki, żebym, no, żebym dawała radę w miarę regularnie wrzucać jakiś odcinek podcastu. A teraz zabieram się za cięcie tego fantastycznego materiału. My dzisiaj znowu robimy pierniczkową produkcję. Panduś z nami tutaj siedzi. E, mamy pierniczki te, co ostatnio, czyli te, co Agatka robiła z babcią kiedyś, plus ja wczoraj w nocy ukręciłam z tego ciasta na piernik staropolski trochę pierniczków, będziemy je dekorować. Są posypki, jest lukier, czekolada się rozpuszcza. Możesz sypać, Agusia, na Annę złotą posypkę.
Anna będzie różowo-złota. Wyciągnęłam taką książeczkę, gazetkę z naklejkami Ciało człowieka, którą miałam schowaną na specjalną okazję. Jakby trzeba było się czymś zająć, yy, interesującym bardziej, bo <clears throat> no dzisiaj na przykład lecimy bez drzemki i patrzcie, jaka fajna, bardzo mi się podoba. Agatka tutaj nakleja, szuka naklejek i przykleja, a ja jej czytam wszystkie ciekawostki. Bardzo spoko. Zamówiłam w Empiku. Wiecie co, ja właśnie nabrałam ochoty na coś słodkiego i przypomniało mi się, że kalendarz nie był otwierany od wieków. Wiem, że dzisiaj jest siedemnasty, piętnasty nietknięty. <laughs> Okej, widzę, że czternastego otwierałam, także weźmy się za piętnastkę. Jaka śliczna, o matko. Jakie te czekoladki są ładne. Szesnastka jest tutaj. A który ja powiedziałam, że dzisiaj jest? siedemnasty. Łe, to będę miała trzy czekoladki tylko. Myślałam, że więcej. To też jest piękna. O matko. Jakaś orzechowa. Cieszę się, że są takie duże, nie? Mm. No dobra, chyba będę potrzebowała po prostu przechylić kalendarz. Przychodzę do Was ze zdrapką. Mam profesjonalną podkładkę. Mam piątaka. Chciałam Wam zameldować, że mój mąż też zdrapuje, ale z taką częstotliwością trochę jak ja, czyli raz na kilka dni. I właśnie zameldował mi dzisiaj, że nic mu się nie trafiło. Kula. A przypomnijcie mi, czego my szukamy? Gwiazdki, ok. Dzisiaj mamy siedemnasty, więc mamy trochę do zdrapania. Co to jest? Stroik. Też nie. Mm. Dzwonek i, i, i. Skrzat. No świetnie. <laughs> Trudno. Przykro mi. Ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Okej, nie udało się nic wygrać, ale jeszcze jest kilka okienek do końca zdrapki. Plus mamy dwie zdrapki, bo Andrzej zdrapuje swoją, więc może, może jeszcze się coś trafi, tak żeby się chociaż te zdrapki zwróciły. Jak widzieliście, to u nas taki domowy dzień, spokojny. Jeszcze z domu nie wychodzimy ze względu na kaszel małej, ale dzisiaj też sobie troszeczkę ogarnęłam w domu, zrobiłam masę prania, masę suszenia, składania też prania. Przygotowałam ciasto na uszka, bo zrobiłam za dużo farszu w stosunku do ciasta. Dekorowałyśmy pierniczki, ale to chyba widzieliście.
Także działo się tak dużo świątecznie i domowo. A jutro już mamy poniedziałek, czyli zaczynają się takie standardowe dni. Będzie praca od samego rana i jutro jadę na trening, więc wydarzy się coś bardzo ciekawego, <laughs> jak dla mnie oczywiście. Yy, I co? No i widzimy się jutro, widzimy się w, w kolejnych vlogmasach. Kochani, na pewno już to widzieliście w, w tym odcinku, bo gdzieś to w międzyczasie nagrywałam, że y, pracuję nad podcastem. Zachęcam Was serdecznie do tego, żeby ten podcast odpalić, bo jest to Q and A po dłuższym czasie, po dłuższej nieobecności. Trzymam kciuki sama za siebie, że uda mi się realizować podcast bardziej regularnie i że będę wrzucać właśnie i na YouTube'a, i na podcast coś. Yy, planuję coś przed świętami jeszcze ogarnąć i nagrać odcinek właśnie taki ala świąteczny, żebyście mogli go odpalić sobie mm, właśnie w trakcie świąt albo tuż przed świętami w ramach spaceru, w ramach y, takiego spalania świątecznych pierożków. Więc jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, albo jeżeli nie um, lajkujecie, czy tam nie obserwujecie mojego podcastu na przykład na Spotify'u, czy na Apple Podcast, to teraz jest ten moment, fantastyczny moment, żeby to zmienić. A ja będę już kończyć. Zabieram się do przesyłania tych plików, żeby móc ten, um, móc ten odcinek zmontować. No i widzimy się w nowym tygodniu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.